Cześć, z tej strony Ola, witam Cię serdecznie ponownie na kanale Sztuka Uniwersalna i dzisiaj przyszedł czas na kolejny odcinek. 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 Cześć, tu Ola, witam Cię serdecznie ponownie na kanale Sztuka Uniwersalna i dzisiaj przyszedł czas na kolejny odcinek z serii o artystach. I tym razem będzie to pierwszy odcinek o artyście pochodzenia polskiego na tym kanale. Porozmawiamy sobie o artyście, który do świata sztuki awangardowej wniósł niezwykle dużo. O artyście, gdyby nie on, to większość z nas nie zadawałaby sobie pytania: czarny kwadrat na białym tle? Ale przecież takie rzeczy to dziecko potrafi namalować. No właśnie, czarny kwadrat na białym tle, a nawet idąc dalej, biały kwadrat na białym tle. Zapraszam na odcinki, bo będą dwa o Kazimierzu Malewiczu. Kazimierz Malewicz. W drugiej części, czyli w odcinku kolejnym, poopowiadamy sobie właśnie o suprematyzmie, czyli o słynnych kwadratach. Natomiast ten odcinek będzie poświęcony nieco bardziej jego dzieciństwu, życiu i w ogóle jak się jego przygoda ze sztuką zaczęła. No to co, nie przedłużam, wspomnę tylko, że możesz subskrybować i być na bieżąco. Zaczynamy kolejny inspirujący odcinek. Kazimierz Malewicz urodził się jedenastego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Kijowie. Jego ojciec, Seweryn, był pomocnikiem w dyrekcji zakładów cukrowniczych, cukierniczych, natomiast matka, Ludwika z Galinowskich, była wykształcona muzycznie i literacko. Kazimierz był najstarszym, uwaga, z czternaściorga dzieci. Wow. Czternaścioro ich było, Kazimierz najstarszy, z czego jedynie dziewięcioro przeżyło. Troje dzieci zmarło już na ziemiach polskich. I ojciec całymi dniami pracował w cukierni, w zakładach cukrowniczych, natomiast matka zajmowała się gospodarstwem, prowadziła dom i wyszywała koronki. Warto wspomnieć, jaki był wystrój domu Malewiczów. Już na samym początku powiem, że wystrój domu był prosty, skromny, a w rogach ścian wisiały tradycyjne ikony. I to jest bardzo ważny element, który myślę już na samym początku tego filmu warto zapamiętać, ikony, ponieważ inspiracja właśnie tymi ikonami przełoży się na późniejszą sztukę przyszłego malarza Kazimierza. W latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery Kazimierz uczył się w szkole rolniczej w Białopolu, natomiast z zapisków, z dokumentacji wynika również, że w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym uczestniczył on w zajęciach rysunkowych w Kijowskiej Szkole Malarstwa. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku Malewiczowie przenieśli się do Kurska w Rosji i tam Kazimierz zaczął pracę jako kreślarz w zarządzie kolei moskiewsko-kijowsko-woroneskiej. Wiele lat później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w biografii napisze, że tą nudną urzędniczą pracę przerywał przebywaniem wśród towarzystwa artystycznego, w przebywaniem w środowisku artystycznym, a jeśli chodzi o jego artystyczną drogę, to rozpoczął ją sam, czyli po prostu był samoukiem. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Kazimierz ożenił się z dziesięć lat od niego starszą Kazimierą z Glejc.
I to była po-, z pochodzenia Polka, o dziesięć lat starsza córka lekarza praktykującego w Kursku. Z tego związku narodziło się dwoje dzieci, Halina i Anatol. W tysiąc dziewięćset drugim roku zmarł ojciec artysty, czyli Seweryn, i sytuacja materialna wielodzietnej rodziny, bo przypomnę, ile ich tam było, i było ich czternaścioro. E, sytuacja materialna uległa pogorszeniu i, e, matka Ludwika starała się z każdej strony znaleźć zapomogę, e, żeby utrzymać rodzinę. W tysiąc dziewięćset czwartym roku Kazimierz wyjechał do Moskwy i zapisał się do Akademii Malarstwa, Rzeźby i Architektury, gdzie studiował przez kolejny rok. E, natomiast do tysiąc dziewięćset siódmego roku uczęszczał, e, sporadycznie do prywatnego atelier artysty Fiodora Roerberga. W tym czasie również podjął trzykrotne nieudane starania, e, o dostanie się na Akademię Sztuk Pięknych. W tysiąc dziewięćset piątym roku zainicjował kontakty pomiędzy artystami moskiewskimi a kurskimi i wynikiem właśnie połączenia tych kontaktów, tych świadków artystycznych była wystawa, na której po raz pierwszy zaprezentował swoje prace. Było to siedem obrazów i pięć studiów rysunkowych i wtedy wówczas jeszcze nie pod swoim imieniem. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku natomiast jego małżeństwo z Kazimierą zakończyło się rozwodem, a artysta zaledwie parę tygodni później powtórnie ożenił się i tym razem jego wybranką była Zofia Rafałowicz, córka psychiatry rosyjskiego, i od tego momentu, od momentu ślubu z Zofią, artysta już na stałe osiedlił się w Moskwie. I w tej Moskwie właśnie Malewicz chłonął wszystko, co ta Moskwa najlepszego mogła mu pod względem artystycznym oczywiście zaoferować. To były lata po tysiąc dziewięćsetnym roku, także czas kształtowania się różnych grup, różnych stowarzyszeń wyznających różne artystyczne manifesty. I on właśnie w tym środowisku inspirował się sztuką rodzimą, europejską, ale też starodawną kulturą rosyjską, sztuką ludową, taką jakby pradawną. E, Kierowała, kierowała nią, nim logika i intuicja, a podziwiał pracę, można tutaj wymieniać wielu artystów, takich jak Van Gogh, Picasso, Matisse, Paul Gauguin, Cézanne, André Derain czy Pierre Bonnard. Wstępny etap kształtowania się awangardy w Rosji twórcy zaczynali od impresjonizmu, a jakby rolę popularyzacyjną impresjonizmu w tamtych czasach w Rosji pełniły prywatne pracownie artystów w Moskwie i w Petersburgu. I takim jednym z artystów pochodzenia polskiego był na przykład Ciągliński, Jan Ciągliński, autor teorii znaczenia i zgodności barw. Wkrótce jednak artyści, jak to artyści, pragnęli czegoś więcej, pragnęli porzucić naturalistyczne od-, oddawanie, odwzorowywanie rzeczywistości na rzecz poszukiwań nowy, nowego wyrazu plastycznego, na rzecz poszukiwań na przykład w obrębie formy.
Oprócz impresjonizmu pojawiły się także inspiracje oczywiście innymi e, nurtami, innymi stylami w sztuce, czyli na przykład kubizmem czy futuryzmem. I ta właśnie, to kombo kubizm-futuryzm doprowadziło w Rosji do powstania takiego stylu narodowego, który nawet określano kubofuturyzm i który to miał tych naszych twórców przybliżyć do odkrywania coraz to nowych prawd w sztuce. Awangarda. Awangarda to przecież w pewnym sensie negacja wszelkich dotychczasowych tradycji. Futuryści rosyjscy byli anarchistami, mieli skłonność do anarchizmu i do wywoływania skandali, a swoim, ze swoim negatywnym stosunkiem do społeczeństwa burżuazyjnego i jego ideologii nie kryli się, nie kryli się z tym stosunkiem. Nawet w tysiąc dziewięćset dwunastym roku artysta Burlak, i tutaj pozwólcie, że karteczka, bo nie zapamiętałam oczywiście cytatu, ale jeden z artystów ogłosił: Wczoraj nie mieliśmy sztuki, dzisiaj ją mamy. Wczoraj była ona środkiem, a dziś jest celem. Malarstwo ma teraz na względzie y, zadania wyłącznie malarskie. Zaczęło żyć dla siebie. Tłuści burżuje przestali otaczać malarza haniebną opieką. Malarze awangardowi tego okresu jako jedni z pierwszych docenili piękno staroruskich ikon i fresków, ich płaszczyznowość i dekoracyjność. Natomiast nie e, traktowali ich tak powierzchownie, oni wchodzili głębiej, wchodzili w istotę sztuki. I z tego okresu jest dużo prac, które jednoznacznie wskazują na to, że inspiracja tą staroruską sztuką była. Okres twórczości Malewicza po tym czasie impresjonistycznym przeszedł, przebiegał pod znakiem zapytania, pod znakiem poszukiwań stylu takiego ekspresyjno-dekoracyjnego. Na płótnach zaczęły pojawiać się intensywne barwy, oranże, czerwienie, żółcienie, tak jakby owiane takim konturem eliptycznym, takim obłym konturem, to wszystko było zamknięte właśnie w takim stylu dekoracyjno-ekspresyjnym. Nie wiem jak Wam, ale mi na przykład te kolory, ta ciepła tonacja w szczególności przypomina pracę Paula Gauguina. Gdzieś może inspiracja tam widniała. Natomiast po roku tysiąc dziewięćset dziesiątym jego rozwój artystyczny znacznie przyspieszył, nabrał tempa. I właśnie po tym dziewięćset dziesiątym, jak to wszystko przyspieszyło, to taki cykl obrazów chłopskich otworzył kubofuturystyczny, kubofuturystyczny okres w jego twórczości i to były lata tysiąc dziewięćset jedenaście do tysiąc dziewięćset piętnaście, niezwykle burzliwe lata artystyczne, lata poszukiwań. To były czasy, kiedy artysta działał na wielu polach. Projektował między innymi grafiki, na przykład do e, futurystycznych manifestów, do zbiorów poezji, brał udział w propagandowych spotkaniach, zdarzeniach, prowokował dyskusje. <clears throat> Przepraszam. Wówczas również w tym czasie projektował kostiumy. Projektował kostiumy i scenografię do pierwszych w historii futurystów teatru, dla pierwszych futurystów teatru i wtedy również e, w czasie poszukiwań do takiego stworzenia mm, mm, scenografii do uniwer- takiej uniwersalnej kosmicznej przestrzeni powstał wówczas właśnie czarny kwadrat, który stał się protoelementem do suprematyzmu, o którym będzie w kolejnym odcinku. Natomiast wracając do jego działań na na podstawie teatralnej, czyli w teatrze, czyli scenografię, kostiumy, to on również zanegował koncepcję sceny jako przestrzeni bez jednej ściany, a również użył światła jako odrębnego elementu budującego formę i pozwalającemu, pozwalającemu jakby zaistnieć przedmiotom w przestrzeni. I to właśnie było oryginalne i innowacyjne. Przebiłem błękitny abażur ograniczeń kolorystycznych i dotarłem do bieli. Za mną więc towarzysze awiatorzy, żeglujcie w otchłań. Ja ustawiłem semafory suprematyzmu. Zwyciężyłem poszewkę barwnego nieba, zerwałem ją, a do powstałego zeń worka włożyłem kolory i zawiązałem go na supeł. Płyńcie, biała wolna nieskończoność, biała wolna otchłań, nieskończoność przed wami. Czyli kolory włożył do worka, zawiązał na supeł, a generalnie tylko biały i czarny. Kazimierz Malewicz, jeden z najważniejszych artystów, awangardzistów sztuki rosyjskiej, jeden z najważniejszych rewolucjonistów malarstwa dwudziestego wieku. Stworzył własny abstrakcyjny styl e, sztuki, filozofii estetycznej i społecznej zwany suprematyzmem. I właśnie o suprematyzmie będziemy rozmawiać w kolejnym odcinku. Także jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie zostaw subskrypcję, a najlepiej jeszcze włącz dzwoneczek. Wtedy już w ogóle będziesz na czasie, bo ten film pojawi Ci się w proponowanych do obejrzenia zaraz po tym, jak go opublikuję. A niebawem właśnie drugi odcinek. Za dzisiaj już dziękuję oczywiście i wiesz co robić. Jeśli Ci się podobał odcinek, to łapka w górę. Będzie mi niezmiernie miło za każdy komentarz pozostawiony pod tym filmem. Dawaj znać, jak masz jakieś pytania. Oczywiście chętnie odpowiadam, odpowiadam na wszystkie komentarze. Za dzisiaj już dziękuję i widzimy się w kolejnych inspirujących, artystycznych i jak widać nie tylko kolorowych filmach, czarno-białych również. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech sztuka będzie z Tobą. Artysta działał wówczas na wielu polach, polach, polach. Artysta działał wówczas na wielu polach.